Serdecznie na dzisiejszej konferencji prasowej poświęconej wydaniu decyzji środowiskowej dla drogi DK75 pomiędzy Brzeskiem a Nowym Sączem. Na samym początku chciałem bardzo serdecznie przywitać pana wiceministra Stanisława Bukowca, pana dyrektora Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska pana Rafała Rosteckiego, pana prezydenta Sącza Ludomira Handzla, pana burmistrza Tomasza Latochę i pana sołtysa miejscowości Tymowa.
Dzień dobry.
Szanowni Państwo, to była długo oczekiwana decyzja środowiskowa. Wniosek złożony był w 2021 roku we wrześniu i dosłownie parę godzin temu, bo wczorajszym popołudniem otrzymaliśmy decyzję podpisaną przez pana dyrektora Rafała Rosteckiego, za co mu jesteśmy bardzo wdzięczni. Na ten temat jeszcze parę słów powiem później. Jesteśmy w miejscu, gdzie będzie rozpoczynała się tak zwana Sądeczanka, czyli droga łącząca byłe miasto wojewódzkie Nowy Sącz ze stolicą Małopolski Krakowem poprzez właśnie Brzesko. Panie ministrze, bardzo proszę o zabranie głosu. Pan minister patronował wydaniu tej decyzji w ostatnim czasie, patronował też wielu zmianom, o których też powie. Miała być z nami jeszcze posłanka pani Urszula Nowogórska, która jest matką chrzestną, można powiedzieć, tej drogi. Kazała pozdrowić, nie mogła dzisiaj być. Panie ministrze, proszę bardzo.
Dziękuję uprzejmie. Panie dyrektorze, panowie samorządowcy, panie prezydencie, panie burmistrzu, panie sołtysie, szanowni państwo. To ważny dzień, to pierwszy krok w kierunku budowy drogi krajowej nr 75, popularnej Sądeczanki. Ten proces przygotowawczy do wydania decyzji środowiskowej trwał długo, ale nie był łatwy, bo niełatwa jest to materia, ukształtowanie terenu, różne walory przyrodnicze powodowały, że Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska bardzo precyzyjnie, ale i merytorycznie, za co dziękuję panie dyrektorze, przygotowywała ten dokument. To jest rzetelny dokument, mimo różnych napięć, które były po drodze, mimo różnych nacisków, również polityków, pan dyrektor bardzo sprawnie wraz z zespołem ten dokument przygotował. Ten dokument to jest, tak jak wspomniałem, pierwszy krok, kolejny to przygotowanie już projektu, dokumentacji. I szanowni państwo, przez ostatnie lata jako poseł tej ziemi, poseł również właśnie regionu brzeskiego, bocheńskiego, bardzo aktywnie rozmawiałem z mieszkańcami, z samorządowcami na temat przebiegu tej trasy. Jak państwo doskonale wiecie, pojawiły się różne warianty, różne również protesty i oczekiwania mieszkańców, samorządów na temat przebiegu Sądeczanki.
Wtedy już mówiliśmy o tym, że trzeba ten głos wziąć pod uwagę. I tak też będzie. W kolejnym procesie przygotowawczym chcemy cały odcinek, blisko 50-kilometrowy odcinek Sądeczanki między Brzeskiem a Nowym Sączem podzielić na 5 etapów, 5 odcinków. Trzy odcinki, które byłyby realizowane w pierwszej kolejności zgodnie z decyzją środowiskową, a więc odcinek od Brzeska w miejscu, w którym się znajdujemy, do rejonu Uszwi. Kolejny odcinek to odcinek ten środkowy między Łososiną a Dolną a Czchowem i odcinek końcowy albo początkowy od strony Nowego Sącza. Te pierwsze etapy będą realizowane w pierwszej kolejności. Kolejne dwa będą przygotowywane wspólnie tutaj z udziałem również samorządów. Będziemy analizować warianty przedstawione przez stronę samorządową, przez stronę społeczną, tak aby koszty właśnie społeczne, koszty ludzkie były jak najniższe przy tej inwestycji. Bo to jest ważna inwestycja, która wpłynie nie tylko na komunikację między tymi miastami, ale ma znaczenie ponadregionalne, nawet ponadnarodowe, dlatego że chcemy, aby z tej trasy również korzystali ci, którzy będą się udawać później nie tylko w rejon sądecki, ale na Słowację. To będzie też brama jakby wjazdowa dla tych, którzy będą chcieli skorzystać właśnie z tej linii południe-północ. Chcemy poprawić bezpieczeństwo na drodze krajowej nr 75. Jesteśmy świadkami wielu zdarzeń, wielu wypadków, które tutaj mają miejsce, które często kończą się bardzo, bardzo tragicznie. Więc wszystkie te aspekty, mam nadzieję, będą niebawem już wdrażane w życie. Przy tej okazji chciałbym podziękować również panu dyrektorowi Maciejowi Ostrowskiemu, dyrektorowi Oddziału Regionalnego Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad w Krakowie za sprawne działanie, również przy realizacji tej inwestycji, gdzie się teraz znajdujemy, czyli przy łączniku, przy południowo-zachodniej obwodnicy Brzeska, która będzie takim pierwszym etapem jakby wjazdu na później odcinek już Sądeczanki. Już dziś chciałbym Państwa bardzo serdecznie zaprosić na otwarcie tego odcinka niebawem. Mamy nadzieję, że to się zdarzy. Chciałbym życzyć Państwu z okazji nadchodzących świąt i Nowego Roku wszystkiego co najlepsze, dużo zdrowia, bezpiecznej, spokojnej jazdy, korzystania z naszych dróg przy okazji wizyt w urodzin u znajomych, a na nowy rok spełnienia wszystkich planów, wszystkich marzeń, czego sobie Państwo tylko życzycie. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo panu ministrowi Stanisławowi Bukowcowi. O głos poproszę pana dyrektora Rafała Rosteckiego, dyrektora Regionalnego Oddziału Ochrony Środowiska w Krakowie.
Dzień dobry, panie ministrze, panie dyrektorze, szanowni panowie. W dniu wczorajszym miałem przyjemność podpisać decyzję środowiskową. Rzeczywiście, jak pan dyrektor Maciej tutaj powiedział, wniosek wpłynął w 2021 roku, we wrześniu. Dzisiaj mamy blisko ponad 3 lata od tego momentu, ale nie byłbym sobą, gdybym jednak państwu pewnych rzeczy nie powiedział, jeżeli chodzi o taką kuchnię wydawania decyzji środowiskowej. Jest to pierwsza decyzja tak naprawdę w procesie inwestycyjnym, która jest bardzo istotna. Ona warunkuje również na kolejne etapy realizacji inwestycji pewne uwarunkowania środowiskowe. I nie ukrywam, że jest to ważna decyzja, istotna decyzja, podczas pracy nad którą pracując, no my musimy po pierwsze dbać o jakość dokumentacji, która do nas wpływa, żeby ten raport i te wszystkie analizy były odpowiednie, a po drugie również w udziale społecznym podczas pracy nad tą decyzją musimy kontaktować się i kontaktujemy się, ale przede wszystkim z nami kontaktuje się społeczeństwo. Każdy z wariantów, które zostały przeanalizowane w decyzji środowiskowej, czyli wariant C, ten wskazany i preferowany do realizacji, wariant A, zwany samorządowym, i wariant F, zostały przeanalizowane całościowo, czyli od początku do końca w całym przebiegu. Każdy z tych wariantów, biorąc pod uwagę również i analizę wielokryterialną, miał swoje plusy i minusy. Każdy z tych wariantów, a zwłaszcza dwa warianty, A i C, były bardzo do siebie porównywalne. Przy tym, że bazując i skupiając się na analizie środowiskowej, przede wszystkim na wskazaniach inwestora, wariantem wskazanym był wariant do realizacji C i ta decyzja środowiskowa również ten wariant C analizuje jako wariant docelowy do zrealizowania. Drodzy Państwo, w pracy urzędników, jak również i Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad, przede wszystkim musimy również brać pod uwagę głos społeczny. W pracy moi pracownicy, którym w tym miejscu chciałbym serdecznie podziękować za tą pracę, bo ten dokument liczy ponad 170 stron. Ta decyzja jednak w tych 170 stronach nie zawiera wkładu pracy, z którą musimy się liczyć, ponieważ to są liczne wyjazdy w teren, ale przede wszystkim również telefony, prośby, Opinie, wnioski, skargi, które do nas trafiają, bo każdy przebieg drogi, każdy z tych wariantów będzie budził emocje i on budzi emocje. W każdym z wariantów będą ci, którzy znajdą się w strefie wyburzeń i ci, którzy będą w strefie oddziaływań. I my sobie zdajemy z tego sprawę. Tak po ludzku zawsze przy tego typu inwestycjach te emocje się pojawiają i będą się pojawiać. Moi pracownicy, jak zresztą każdej instytucji zaangażowanej w ten proces, na pewno spędzili godziny przy telefonach, rozmawiając z ludźmi. Dzisiaj mamy decyzję środowiskową, mamy ten element kończący ten etap postępowania. Jest to ważny dzień, istotny dzień. Trwało to 3 lata, ale proszę mi wierzyć, to jest też okres, na który składały się liczne uzupełnienia dokumentacji. Żeby wydać taką decyzję, ta dokumentacja musi przedstawiać i musi mieć zgromadzony materiał, który będzie materiałem dobrym. Na te 3 lata, chciałbym to podkreślić jako regionalny dyrektor, składa się okres wielu miesięcy, podczas których my oczekiwaliśmy na uzupełnienia tego materiału. Wobec tego trzeba na ten proces patrzeć z różnych poziomów i przede wszystkim brać pod uwagę, że 3 lata to nie brzmi najlepiej, ale jednak na ten okres składa się wiele, wiele czynności, wiele zdarzeń, które niestety, ale w takim rozłożeniu czasowym właśnie kończą się na tych wielu miesiącach oczekiwania na decyzję. Dzisiaj ta decyzja jest, dzisiaj ta decyzja już rozpoczyna kolejne etapy, ale musimy i pamiętać o tym, że na pewno od niej wpłynie odwołanie i na pewno to odwołanie trafi do Generalnego Dyrektora Ochrony Środowiska, który będzie instancją drugą i wtedy będziemy również oczekiwać już jako regionalna dyrekcja na ocenę tejże decyzji środowiskowej. Drodzy Państwo, dziękuję serdecznie i panu ministrowi, który podczas licznych spotkań, w których ja uczestniczyłem, również uczestniczył i widział ten etap powstawania, kształtowania się tej decyzji środowiskowej. To nie były łatwe 3 lata. Oczekiwań ludzi było sporo. My musieliśmy wyważyć wszystkie argumenty za i przeciw. Nie ukrywam, że w tym okresie również jako regionalna dyrekcja parokrotnie wskazywaliśmy inwestorowi możliwość rozważenia możliwości zmiany wariantu. Jednak tutaj ta Kwestia wyboru wariantu była od samego początku wskazywana, że tym jedynym preferowanym jest wariant C. Wobec tego, biorąc pod uwagę analizy, nam dostarczone materiały i ten materiał zgromadzony przede wszystkim w raporcie, ten wariant C znalazł się ostatecznie w decyzji środowiskowej. Ja, drodzy Państwo, dziękuję wszystkim zaangażowanym, bo to jest również Państwowe Gospodarstwo Wodne Wody Polskie, to jest również Państwowy Sanepid, którzy jako organy uzgadniające, przepraszam, opiniujące w całym procesie również uczestniczyły. Dziękuję wszystkim zaangażowanym tutaj, również i panom samorządowcom, którzy wyrażali swoje opinie i przedstawiali swój punkt widzenia. Mi jako regionalnemu dyrektorowi nasz udział Regionalnej Dyrekcji na etapie wydania decyzji środowiskowej, nasza praca się w tym miejscu kończy. Jak będzie z tą decyzją w przyszłości, czas pokaże. Mam nadzieję, że ta inwestycja zrealizuje się w najszybszym możliwym czasie. Jest ona nam potrzebna, jest potrzebna regionowi, Małopolsce i ta inwestycja liniowa jest niezwykle istotna. W jakim wariancie ostatecznie ona będzie przebiegać, nie mi rozstrzygać. W chwili obecnej jest to wariant C. Dziękuję bardzo serdecznie.
Dziękuję bardzo panu dyrektorowi, żeby nie być gołosłownym, to szanowni państwo, to jest ta decyzja podpisana właśnie w dniu wczorajszym. To są pierwsze strony tej decyzji przez pana dyrektora. Także serdecznie jeszcze raz, panie dyrektorze, dziękujemy. Szanowni państwo, ja wiem, że to jeszcze pokażę, tak, żeby zdjęcia zrobić. Ja wiem, że już pada, ale jeszcze chciałem tak uzupełnić to, co powiedział pan minister, bo <clears throat> Sądeczanka została w tym momencie podzielona na 5 odcinków, tak pan minister powiedział. I to jest pierwszy odcinek, to jest ten tutaj od Brzeska do granicy gminy Brzesko i Gnojnik. Drugi odcinek to jest pierwszy jest 3,6 km, drugi 8,6 km od Iwkowej do Łososiny Dolnej, 9 km od Tęgoborza do Nowego Sącza. I te trzy odcinki są do realizacji i one nie noszą sporów tak naprawdę. Sporami objętymi tak naprawdę tak zwaną tym opcją samorządową jest odcinek pomiędzy Gnojnikiem, Gnojnik i Czchów oraz Łososina Dolna. I te dwa odcinki za wolą i decyzją pana ministra Stanisława Bukowca będziemy powtórnie analizować, szanowni państwo. I tak jak powiedział pan dyrektor Rafał Rostecki, czy to będzie w procesie analizy z Generalną Dyrekcją Ochrony Środowiska, czy regionalną, to się okaże już w następnym czasie. Dzisiaj przystępujemy i możemy przystąpić do zlecenia już opracowania koncepcji na te trzy odcinki niesporne wraz z geologią i to będziemy w najbliższym czasie przystępować do ogłoszenia przetargu. Jeżeli cały harmonogram pójdzie właściwie i dobrze, to w 2028 roku moglibyśmy zlecić już przetarg na zaprojektuj i wybuduj tych trzech odcinków. Te dwa odcinki, które są wstrzymane do powtórnej analizy, To jest kwestia późniejsza w czasie odległości, w zależności jak się uporamy i uzyskamy powtórnie nową czy zmodyfikowaną decyzję środowiskową. Jeszcze tydzień temu także byłem w piątek w Sączu, szanowni państwo, pana prezydenta na zaproszenie pana prezydenta Ludomira Handzla. Tam też rozmawialiśmy z mieszkańcami, też mieszkańcy wyrazili niezadowolenie ze względu na ilość wyburzeń, aczkolwiek ona nie jest aż tak wielka, ale tak jak powiedział tutaj pan dyrektor Rafał Rostecki, zawsze gdzieś występują wyburzenia. Też będziemy się pochylać i też będziemy jeszcze patrzeć się z uwagą na tą końcówkę, czyli wbicie się do Sącza przed rondem i też będziemy starali się tak wszystko robić, aby jak najmniej i zminimalizować jakiekolwiek wyburzenia i ingerencje w substancje gospodarstw domowych. I chciałem tu podkreślić rolę ministra Bukowca, bo to on zdecydował o tym, że wariantujemy na te 5 odcinków i on zdecydował o tym także i pod jego namową podjęliśmy taką decyzję, aby te dwa odcinki ponownie wyłączyć do konsultacji społecznych, zwłaszcza właśnie z gminą Czchów, z gminą Gnojnik i z gminą Łososina. Szanowni Państwo, chciałem Państwu też powiedzieć jedną bardzo ważną rzecz, że my jako Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad po decyzji, po wielu rozmowach z ministrem Klimczakiem naprawdę otwarliśmy się i bardzo mocno rozmawiamy z samorządowcami. Samorządowcy dla nas są podporą, samorządowcy są dla nas partnerami we wszystkich działaniach, nie tylko tu jak chodzi o Sądeczankę, ale tak samo jak chodzi o tak zwaną Chyżniankę, czy obwodnicę Nowego Targu, czy Limanowej. Bardzo mocno i cały czas aktywnie rozmawiamy z wójtami, burmistrzami wszelkich tras, które przebiegają po ich terenie. Dlatego chciałbym poprosić przedstawicieli też samorządu, tutaj pana burmistrza, bo na jego terenie się znajdujemy, Tomasza Latochę, o zabranie jeszcze paru słów. Proszę bardzo, panie burmistrzu.
Bardzo dziękuję. Szanowny panie ministrze, panowie dyrektorzy, panie prezydencie, panie sołtysie, drodzy państwo. Bardzo się cieszę, że dzisiaj tuż przed świętami spotykamy się tutaj i oznajmiana jest bardzo ważna decyzja. Otóż o tym, że decyzja środowiskowa po kilku latach procedowania została wydana. Dla nas, jako dla samorządowców, jest to bardzo ważna, proszę Państwa, sprawa, aby ruch odbywał się w sposób płynny, aby nie utrudniał przejazdu przez nasze miasta, przez nasze miejscowości, a jeżeli ten tranzyt ma się odbywać, to aby odbywał się w sposób bezpieczny. Znajdujemy się, proszę Państwa, jeszcze na terenie gminy Brzesko, która jest początkiem Sądeczanki. Myślę, że dobrym początkiem, tak jak jesteśmy zieloną bramą Karpat. W tym miejscu, gdzie kończy się obwodnica Brzeska, południowo-zachodni odcinek obwodnicy Brzeska, który wynosi, jego długość wynosi ponad 3 km, będzie zaczynać się również budowa Sądeczanki na odcinku na terenie gminy Brzesko około 3-6 km. Proszę Państwa, tym ciągiem drogowym często przejeżdża około 23 tysiące pojazdów. To jest bardzo, bardzo dużo. Niestety mieszkańcy i samo miasto odczuwało to poprzez różnego rodzaju korki, ale sama zapowiedź budowy Sądeczanki daje też wielką nadzieję, że nie będzie, że ten odcinek będzie przejmował ten ruch, który w tym momencie odbywa się ulicą Sądecką w miejscowości Jasień, czy też ulicą Pomianowską i Mickiewicza na terenie Brzeska. Chciałbym wyrazić tutaj słowa podziękowania zarówno dla pana ministra, który rzeczywiście z wielkim zrozumieniem podejmował wszystkie działania, często konsultując się z nami jako samorządowcami, aby do realizacji tego typu przedsięwzięć, tego przedsięwzięcia mogło dojść. Bardzo dziękuję urzędnikom z Regionalnej Dyrekcji, z Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska, od pana dyrektora Rosteckiego, bo rzeczywiście to jest ciężka praca, tego nie widać, ale to jest ciężka, mrówcza, administracyjna praca, mnóstwo konsultacji, mnóstwo sporów, rozstrzygania tego pod wieloma aspektami, tak aby też te drogi, które są budowane, te ciągi drogowe w żaden sposób nie wpływały negatywny lub możliwie najmniej negatywny na środowisko. I otwiera się wielkie dzieło i wielka praca dla pracowników pana dyrektora Macieja Ostrowskiego z Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad. My życzymy panu dyrektorowi, naszym mieszkańcom i samym sobie, aby to dzieło się udało i aby Sądeczanka mogła być budowana, mogła być kontynuowana, abyśmy częściej tutaj i łatwiej mogli dostać się do Nowego Sącza, co pewnie będzie też wielką, wielką radość sprawi panu prezydentowi i jego mieszkańców, których bardzo serdecznie pozdrawiam. A korzystając z okazji, że jesteśmy przed dzień świąt, dla wszystkich Państwa najserdeczniejsze życzenia zdrowych, spokojnych, błogosławionych świąt. No i oczywiście na przyszły rok samych dobrych pomysłów, dobrych realizacji, dobrych ludzi wokół, takich jak mamy dzisiaj tutaj w Brzesku. Dziękuję.
Dziękuję serdecznie panu burmistrzowi. Szanowni Państwo, jeżeli ktoś chce zadać pytania, proszę bardzo, jesteśmy do Państwa dyspozycji.
Panie dyrektorze, miejsce, w którym jesteśmy. Kiedy?
Kiedy będzie otwarte, tak? W najbliższych dniach, panie redaktorze, tutaj ustalimy z panem burmistrzem, z panem ministrem Bukowcem. Trwają prace jeszcze finiszujące tak naprawdę i sprawy dokumentacyjne. Myślę, że w najbliższych tygodniach, a na pewno w miesiącu styczniu oddamy ten łącznik brzeski.
Ja jeszcze chciałem zapytać, jeśli można, odbiegając trochę od tego wydarzenia, ale pobliskie miasto Tarnów też ma bardzo pilną potrzebę, czeka na obwodnicę. <clears throat> Wiemy, że ważą się losy dwóch koncepcji, dwóch rozwiązań, ta bliższa Podkarpacia bądź tutaj po tej stronie. W którą stronę dzisiaj te nadzieje są kierowane i który projekt wydaje się bliższy realizacji?
Panie redaktorze, z panem ministrem Bukowcem także analizowaliśmy tą sytuację Tarnowa. Wariant podkarpacki nie jest obwodnicą Tarnowa. To trzeba tak powiedzieć zdecydowanie. Wszystkie aplikacje, na którym jeździmy, a poruszamy się, pokażą, że ten łącznik, który jest im dalej na wschód, nie stanowi obwodnicy. Stanowi łącznik pomiędzy drogami, ale nie stanowi obwodnicy. Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad, zarówno jak i ministerstwo, stoimy na stanowisku, że Ten przebieg obwodnicy, który posiada na dzień dzisiejszy decyzję środowiskową, jest jedynym właściwą obwodnicą Tarnowa i tak naprawdę dla rozwoju Tarnowa bardzo pozytywny. Natomiast jest problem, ponieważ zgodnie z przepisami, zwłaszcza ustawą o finansach publicznych, odcinek drogi krajowej, która przebiega, obwodnicy, która przebiega przez miasto na prawach grodzkich, powiatu grodzkiego, musi współfinansować ten odcinek. I tu jest tak naprawdę pozostaje problem w współfinansowaniu z miastem Tarnowem, że musi udźwignąć w granicach 40% finansowania tego odcinka, to jest około 400 milionów, tak było wyliczone, które miasto Tarnów musi wyłożyć ze swoich środków na budowę tej obwodnicy. Natomiast to jest przebieg, to jest nie na już, nie na dzisiaj, to jest gdzieś rozbicie na 5 lat w czasie i namawiamy tutaj pana prezydenta, żeby tą decyzję podjął, bo za moment, i takie mamy też informacje, ministerstwo poprosi oddział Generalnej Dyrekcji w Małopolsce, aby przedstawiła, czy te 7 obwodnic, które było rozdane parę lat temu, będzie realizowane, czy nie. I tak naprawdę trzeba będzie zrobić rezumé, powiedzieć, pokazać, które obwodnice w Małopolsce są do realizacji, a które nie są. I aby się nie stało tak, że na przykład miasto Tarnów straci możliwość finansowania i budowy tej obwodnicy.
I jeszcze chciałem wrócić do samej Sądeczanki na koniec. Panie dyrektorze, wspomniał pan o tym, że ta decyzja otwiera drogę do następnych działań, już konkretnych, tak?
Tak.
I zapowiedział pan pracę, to jest pierwszy kwartał przyszłego roku, ogłoszenie przetargu na koncepcję i tak dalej.
Tak, to tak naprawdę jesteśmy przygotowani do tego. Oczywiście jest jedna bardzo ważna rzecz, to co powiedział pan dyrektor Rostecki. Czy decyzja będzie prawomocna?
Ale podobno odwołanie do głównego inspektora nie wstrzymuje tej procedury działań.
Jeżeli my będziemy swoje robić, tak, będziemy przygotowani na to, natomiast tu będzie kwestia centrali, czy uzgodnimy, że czekamy na prawomocność decyzji, bo być może w tych odcinkach nie będzie odwołań, tak? Tu będziemy, mówię, analizować, natomiast my jesteśmy przygotowani jako oddział do ogłoszenia już przetargu na kwestię koncepcji z badaniami geologicznymi.
Czyli jeśli pojawią się protesty, to wy się wstrzymujecie z tym przetargiem?
Może być taka sytuacja. Dziękuję. Czy są jeszcze pytania do pana ministra, do państwa samorządowców? Jeżeli nie ma, serdecznie państwu dziękujemy, życzymy zdrowych, spokojnych świąt i dziękujemy za taką porę wczesną, ale każdy się spieszy coś zrobić na te święta jeszcze.
To może zrobimy tak, bo myśmy
Dziękuję bardzo.